Witajcie kochani widzowie, tu Kęcki Muzyk. Szanowni Państwo, jesteśmy już po wspaniałych występach, po dwóch dniach Jarmarku Bożonarodzeniowego. Cóż to były za wspaniałe występy. Muszę powiedzieć Państwu, że naprawdę tutaj emocje i wzruszenia były ogromne, a także wspólne kolędowanie i wspólna atmosfera, która panowała na Kęckim Rynku. Jeżeli chodzi o mój występ, muszę Wam szczerze powiedzieć, było wspaniałym przeżyciem i wspaniałą okazją yy, do zaśpiewania wspólnego kolędowania. Jeśli chodzi o całe moje wykonanie, było wspaniale, chociaż przy wysokich dźwiękach pierwszego utworu, no troszkę, troszkę tutaj miałem problem z wyciągnięciem, ale daliśmy radę. Co do występów reszty występujących, było wspaniale. Pozdrawiam oczywiście wszystkie zespoły, które występowali, a było co posłuchać. Nie zabrakło zespołu wokali, mojego występu Marcina Majcherka i Gwiazdy Wieczoru zespołu Dzień Dobry. Sobota była naprawdę emocjonująca, jak widzieliście. To była sobota, jeżeli chodzi o niedzielę, czyli dzisiejszą, Państwo i tak obejrzycie któregoś dnia. Niedziela była też pod znakiem rodzinnym. Były zespół Kęciaki, Panie Oli Stępień, występy wokalistów i zespół pieśni i tańca Kęty. Tu naprawdę dużo, dużo się działo, szanowni Państwo. Atmosfera bardzo rodzinna, muszę szczerze powiedzieć. No i jestem zadowolony z, z występów i, i cały weekend przechodzi do historii. Jeżeli filmik podsumowujący Wam się spodobał, dajcie łapki w górę, pozytywny komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmikami. Yy, mamy już konkretny harmonogram co do naszego zespołu Allegria. Już wszystko jasne, zapraszamy Was w poniedziałek piętnastego grudnia na godzinę szesnastą na salę gimnastyczną zespołu szkół i placówek Centrum dla Niewidomych i Słabowidzących w Krakowie. Natomiast w niej, we wtorek szesnastego widzimy się w hali stulecia Cracovii w Krakowie na Opłatku. Natomiast w środę widzimy się na Babińskiego w tym samym mieście w Krakowie. A wielkie kolędowanie z Polsatem, już wszystko wiadomo. Spotykamy się w Polsacie o czternastej pięćdziesiąt.
Pamiętajcie o subach z dzwoneczkiem, łapki w górę, pozytywne komentarze. Mamy już na drugim kanale Kęcki Muzyk pięćset trzydzieści subskrypcji, za co wam dziękuję i subskrybujcie dalej. Mam nadzieję, że Państwo będą zadowoleni, a ja również z tej okazji, z tego miejsca bardzo chciałem wam Państwu podziękować za przybycie na mój występ i za świetną atmosferę, którą daliście przez cały muzyczny weekend przed połową grudnia. Dziękuję Państwu, że byliście z nami i zapraszam już na kolejną trasę koncertową i na podsumowanie z trasy koncertowej chóru Allegria z tego miesiąca i do zobaczenia w kolejnych trasach koncertowych i w kolejnych podsumowaniach odcinkach. Za dzisiejsze spotkanie bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie z Kęckiego Rynku. Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Do zobaczenia. Wspaniałego tygodnia życzę.